Cześć, witam serdecznie w sześćdziesiątym piątym odcinku serii e, z moimi polskimi płytami winylowymi. Odcinek sześćdziesiąty piąty będzie poświęcony nietypowej e, płycie e, Przemysława Gintrowskiego. Jak wiadomo, Przemysław Gintrowski to jeden z tak zwanego tria: Jacek Kaczmarski, Zbigniew Łapiński i Przemysław Gintrowski. Z tego tria był najbardziej znany. Obecnie zarówno oczywiście Jacek Kaczmarski, jak i Zbigniew Łapiński, Przemysław Gintrowski, cała trójka już niestety nie żyje. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ukazała się solowa płyta Przemysława Gintrowskiego, Raport z oblężonego miasta. Czy ona jest taka do końca solowa? No to powiem szczerze, że mam pewne wątpliwości, dlatego że tutaj e, są wykorzystane e, wiersze e, do muzyki e, Przemysława Gintrowskiego, chociażby e, Zbigniewa Herberta. E, no i jest tutaj na przykład e, jeden utwór, czy nawet dwa Jacka Kaczmarskiego, chociażby Karzeł. Na skrzyżowaniach do słów, do słów Tomasza Jastruna napisał również muzykę Przemysław Gintrowski. Tutaj Jastruna jest troszeczkę więcej na drugiej stronie. Natomiast Jacek Kaczmarski również odpowiada za utwór Wróżba. Także powiem wam szczerze, że e, również pojawił się tutaj Zbigniew Łapiński. No, to właściwie jest kolejna płyta na dobrą sprawę całego tria. E, tutaj jest informacja, że materiał na tę płytę powstał w stanie wojennym. No to wiadomo, że wtedy ta płyta nie mogła się ukazać. Ukazała się dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. E, numer katalogowy S X dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt pięć. Proszę bardzo, klasyczny label polskich nagrań. Okładka laminowana, bo to już lata dziewięćdziesiąte to już było częściej prak- praktykowane. Co ciekawe, okładka laminat, natomiast jeszcze stary label polskich nagrań. Eee, podejrzewam, że jeden z ostatnich. Moi drodzy, no i w sumie tyle na temat tej płyty. Polecam, jeżeli ktoś lubi poezję śpiewaną, a Przemysław Gintrowski, e, wiadomo, miał do tego odpowiedni głos. Dla e, Pokolenia, które pamięta Przemysława Gintrowskiego solo, można by powiedzieć, no to można, no to od razu powiem, że on był em, autorem e, piosenki przewodniej do em, serialu Zmiennicy, zaśpiewał ją również, a również był autorem do końcowej tak zwanej kołysanki w serialu, w filmie Tato z dziewięćdziesiątego piątego roku z rolą Bogusława, z Bogusławem Lindą w roli głównej.